I ja mam teraz to wymyśleć, w sensie zrobić?
Wymyślać, ty wszystko wiesz.
Stefan Paweł 6, Tadeusz Wioletta Paweł. No ale co mam powiedzieć?
Witaj w strefie Enduro.
Cześć, mam na imię Adam. Będę dzisiaj waszym instruktorem. Nie, właściwie w tym sezonie będę waszym instruktorem. To jest kolejny sezon, szósty sezon. Będzie dużo nowości, dużo fajnych rzeczy. Na każdym szkoleniu będzie Bartosz Raczyński. Trochę zdjęć, trochę filmów, trochę wywiadów z osobami, które będą uczestniczyły w szkoleniach. No, tak żeby coś się działo. No. Jak to będzie wyglądało, to się okaże. Jak będziecie oceniali, no to też zobaczymy w komentarzach. Nie pękajcie, piszcie, ale same dobre rzeczy. Jak ktoś nie polubił, to nie może komentować. To też musicie o tym pamiętać. Na razie.
Parować nie, ale się robi strasznie wilgotno.
Chodź, tutaj mam mikrofon dla ciebie, żebyś powiedziała kilka słów jako przedstawicielka płci pięknej, która wytrzymała te 2 dni na szkoleniu w tak seksownym miejscu pod Łodzią. Czy to jest w ogóle potrzebne, czy ciszej? <laughs> Czy to jest potrzebne, czy w jakiś sposób spełniło twoje oczekiwania, czy nie wiem, zlikwidowały te 2 dni jakieś demony, które były wcześniej związane z jazdą w terenie? No nie wiem, no po prostu powiedz, czy było fajnie, czy nie fajnie.
Nie no, było bardzo fajnie. Na pewno jeszcze tu wrócę, bo nie zrobiłam wszystkiego, ale jestem tak zmęczona, że na więcej mnie nie stać. W sensie mówić.
Rozumiem, dobrze, no to w takim razie dziękujemy. Podejdźmy może do Grzegorza, bo Grzegorz to specjalnie tutaj spróbował coś teraz montować, żeby uciec. Ja będę nawet trzymał mikrofon, Grzegorz. Tak w kilku słowach, nie? W sensie w ogóle, czy fajnie, czy nie fajnie, jak się spisywało Suzuki, czy instruktor nie był wulgarny, czy jedzenie było dobre, no tak cokolwiek. Możesz nawet też pozdrowić kogoś.
No witam Was. Ja jestem bardzo zadowolony ze szkolenia. Jestem mega zmęczony. <laughs>
Nie widać.
Natomiast bardzo szczęśliwy, no po prostu. Kilka rzeczy się udało, kilka rzeczy zobaczyłem. Na sam koniec też kilka granic przekroczyłem, nie? <laughs> Uważam, że w bezpiecznych warunkach, więc to jest to, po co tutaj przyjechałem.
Dzięki bardzo. Dobra, szukamy następnej ofiary. Paweł, ty jesteś tutaj osobnikiem, który często przyjeżdża, odwiedza, no może nie często, no ale jesteś który raz?
Trzeci.
A dlaczego w ogóle trzeci? W sensie, no, co, pierwszy w sensie nie zdążyłeś zrobić wszystkiego, drugi, bo złapałeś bakcyla. Jak to jest?
Drugi, trzeci, bo złapałem bakcyla. Po drugie, ja cały czas widzę moje braki. Jeździmy dużo. Naprawdę, my jeździmy dużo z chłopakami w terenie, ale cały czas jeszcze nie czuję się na to, żeby iść na zaawansowane. Do dzisiaj, bo dzisiaj już podjąłem decyzję, że na pewno, że to jest ten czas, że już mogę iść na zaawansowane, że już coś tam pykło, nie?
Że to jest ten czas?
Że już nie mam takich podstawowych błędów, które bywały na początku.
A z perspektywy takiego już twojego doświadczenia tych trzech szkoleń, to przekłada się to, nie wiem, na jazdę na asfalcie, na sposób, w jaki się tam podróżuje, albo nie wiem, zmienia się opcja w głowie?
Bardzo, wszędzie, w ogóle mindset, całe poczucie wszystkiego dookoła, tego jak się widzi teren, nie tylko teren, ale też szosę, drogę, innych kierowców, pozycję, hamowanie, nie wiem, pracę na sprzęcie i tak dalej. Czy teren, czy szosa, to i tak, i tak jest niesamowita wiedza, którą się wynosi.
Czyli raczej jest to potrzebne, odczuwasz to, że jednak jest troszeczkę lepiej i łatwiej w jakiś sposób.
Bardzo, bardzo, bardzo. To jest naprawdę super opcja, dlatego, tak jak mówię, 3 razy. Zaraz będzie czwarty. A poza tym z takim nauczycielem.
Ja cię!
<laughs> Kurde.
Dziękuję bardzo, <laughs> Pawełku.
Dziękuję również.
Szerokiej drogi i uważaj na siebie.
<laughs> Tak jest, dzięki.
<laughs> No dobra, to podejdźmy może do mojej żony. Moja żona tu jest dyrektorem finansowym, personalną. No i też dostała angaż w kuchni. Zmywa, przywozi jedzenie. Nie zawsze na czas i nie zawsze tak jak należy, ale o tym porozmawiamy w domu. Natomiast Beata, no w ogóle podoba ci się ta robota?
Super jest.
Przedłużamy umowę, czy?
Całe życie o tym marzyłam.
<laughs> Wiedziałem, że to powie. Może dlatego, że akurat to filmujesz, to dlatego chyba. No to co, z tego miejsca pozdrawiamy. Kogo?
Pozdrawiamy serdecznie.
Może moją mamę.
Pozdrawiamy nasze dzieci, strefę Enduro.
O! Wszystkiego dobrego.
Tak.